O, Marcel cię przerósł?
Przerósł.
Dobra, a my robimy w pracy.
Ja się kurczę.
Dzisiaj będzie vlog. Wyobraź sobie, dzisiaj nagram vloga. Chcę zostawić po sobie <laughs> pamiątkę. Znaczy wiele z tych rzeczy będzie gdzieś tam poukładanych, ale no właśnie. Po co robię tego vloga? To jest zakończenie, zostały mi 2 dni, żeby to wszystko ogarnąć, żeby wynieść się z tego pomieszczenia i kończymy pewną karierę. Historię mojego życia.
Mały.
Tutaj mama wzięła i posegregowała. To jest do wyrzucenia, czy to jest zostawione?
To jest zostawione.
To jest zostawione. To są różne moje katalogi. A ty posegregowałaś na co?
Wielkością, żeby układać do...
Ale wielkością czy bielizna, kostiumy kąpielowe?
Tak, a tu jest kostiumy.
Ja może kiedy indziej zrobię właśnie typowo o tym materiał. Od tego się... 2007 rok. Od tego katalogu się w zasadzie zaczęło. Moja przygoda z fotografią bielizny i strojów kąpielowych.
Nieślubne.
Tak, i suknie. A w ogóle, o, a nie wiem, czy to nie był pierwszy albo jeden z pierwszych moich katalogów. Czyli gdzieś tak jakieś 20 lat temu mniej więcej. Tak, tutaj idą dyski, w ogóle mam z 8-10 dysków, przejrzałem je i je po prostu schowam do osobnej, tylko przełożę je takim, o, gdzieś tam kartonem i po opakowaniu po dronie i po prostu je schowam. Jeszcze będę chciał tutaj pokazać, jak ja mniej więcej oznaczam, czyli mam takie naklejki, mam mazak i opisuję, co to jest, czyli w tym przypadku są to fotofiltry.
Tabor to byliśmy wtedy, Czechosłowacja była. I tu jest, ja byłam kierownikiem grupy i opiekunem, a tu jest Marcin i Mariusz.
Taka różnica wzrostowa?
A w miejscowości Tabor, tak.
O!
Zobacz tu Lamborghini.
<laughs> Nie.
Wiesz, jak się wymawia?
Lamborghini.
Lamborghini, no ale ja też, zresztą dużo osób wymawia Lamborghini, może teraz już coraz większa jest ta wiedza i inaczej.
A co ty tutaj robiłeś wśród?
To jestem ja i Ferrari. Fan z fanami Ferrari. Ja byłem 4 razy na Formule 1.
A, no tak, w Niemczech, tak?
Hockenheim, pokaż to.
Miłosz jest skończony. Raz z tatą.
A pokaż następne, weź ten. Przewij następne.
No, jesteście skończeni. Patrz babcia, co jest następne.
<laughs>
Może takie. No dobra.
To.
A ja postanowiłem, że zrobię naklejkę z jednej strony, ale też wezmę z drugiej od góry. A moja przygoda z MacBookami, tak, chyba od tego zaczęła się komputera. MacBook Pro 13 cali, No, wypadałoby go, on coś tam jest z zasilaczem, coś było nie tak. Dać do naprawy, żeby to sprawdzić. Patrz, i opakowania praktycznie są niezmienne od tylu lat. Zobacz, tutaj też robimy porządki, jeżeli chodzi o sprzęt foto. I kiedyś też opisywałem na ładowarkach, do czego jest ta ładowarka, bo jak masz kilka ładowarek, to później można się pogubić. Tu nie było opisane i zobacz, już jest trudniej, już jest ciężej. Tu jest opisane i zobacz, jak łatwo jest dojść. O, a tutaj też, o, widzisz? Do czego? Moje początki vlogowania kręciłem, nagrywałem takim Canonem. On mi się później chyba, z tego co pamiętam, zalał, coś tam były uszkodzenia i właśnie tutaj chyba było wymieniane. Pamiętam, że sporo <laughs> za to wszystko zapłaciłem, ale to takie były początki. Teraz wszystko to leci do śmieci. Co? Nie było opłacane? To jest książeczka radiofoniczna, czyli opłacało się właśnie w taki sposób. Tak, w ogóle też tak, to jest pamiątka z Kenii, ale ja miałem kiedyś coś innego, większego, fajniejszego. Gdzieś to zaginęło po drodze. Tak, to jest z Kenii. Tutaj mama odszukała jakieś moje zdjęcie i na TikToku są takie modne też odwzorowania, czyli mam, bo ja mam ten płaszcz, najlepsze to jest to, że mam ten płaszcz i mam te spodnie skórzane, które gdzieś tutaj są w pracy. Spodnie skórzane. I żeby odwzorować właśnie, to kiedy to było? Ojeja. 20 lat temu chyba. To była moja pierwsza ulotka chyba reklamowa i wysyłałem do różnych firm. Ja cię kręcę. Babcia się z wnuczkiem bije. Przy sprzątaniu dla Miłosza paczka. Iwo z Warszawy. Nie wiem, co tutaj jest. Cześć Miłosz, oglądam cię od 2 lat.
Wzięłam,
Ja wiem, ja byłem w domu zjeść. Tutaj też przywiozłem mamie kawę, coś chyba jest do jedzenia. A w tym czasie wyobraź sobie, zobacz, przewody. Ja te przewody, mamo, ja poprzebierałem. To jest 1/3 wszystkich moich przewodów. Więc ile jest przedłużaczy?
a ja jeszcze je poskładałam.
2, 4, 6, 8, z 10, 12, 13 przedłużaczy?
Więcej.
Tyle tego mam? A ja jednocześnie oglądam finał E-Nation. Finał E-Nation, czyli jakby puchar mistrzostwa jakby świata w parach. No i Polacy są w finale. Trzymaj! Trzymaj, nie puszczaj tego.
Wolniej.
No ale przecież ja robię wolno.
Nie.
Ty zobacz, zaginasz. Tutaj masz środek. Zobacz, jak ty zaginasz. A mówisz do mnie, żebym nie zaginał.
Nie mądruj się, dobra? Wchodź na stołek.
No i co dalej?
Wchodź na stołek.
No i kurde, przejdź tam. Przejdź tam, złap tam. No weź tam. Po co? Nie, nie, trzymaj tutaj.
A, o to chodziło. I tak się zdjęło.
Dobra. Ale już w ogóle tak, po zdjęciu tego już jest dużo, dużo jaśniej. A teraz posłuchaj, przeglądam swoje stare faktury. 2003 rok, nie, to jest gaz po złoty 40. No i pomalutku robi już się pusto. Widać przestrzeń. Tu już foteli nie ma. Ach, pusto. Dla mnie to jest szok. Po prostu taka pustka to jest... Przenosiłem się, zaraz, jakby tak popatrzeć w firmę jak miałem, to pierwsze było mieszkanie. Później była jakaś taka większa powierzchnia. Później przeniosłem się na 70 metrów kwadratowych. Następnie przeniosłem się na 350 i te lata, kiedy już zacząłem nagrywać na YouTubie, to było chyba tam właśnie 350 metrów kwadratowych studio. No i okazało się, że jestem na tym YouTubie, nie potrzebuję takiego dużego studia i tak jak tutaj widzisz, <clears throat> na 80 metrów tutaj jest. I po prostu jest teraz pusto. Dzisiaj mamy już kolejny dzień. Mama znalazła takie mam kości. Kiedyś to się u nas w szkole właśnie grało. Pięć się rzucało. A pamiętasz, jak to się grało?
Pięć. Pięć kostek.
Mhm.
Rzucam.
No, ale pamiętasz, jak to się grało?
No jak obstawiam? No druga osoba też rzuca, tak? I która ma najwięcej oczek.
Nie.
Nie?
Nie. My inaczej, przynajmniej my inaczej graliśmy.
Możliwe.
My kiedyś graliśmy i w tym byłem dobry, tylko muszę sobie przypomnieć. Robiło się tak, że jedną się brało, podrzucało, cyk, cyk i cyk. No nie, i złapałeś. Później trzeba było jedną złapać i dwie i jest.
A, podebrać.
I teraz nie wiem, czy się, nie pamiętam, czy się odkładało. Nie złapałem. Czy się trzymało nadal je. Czyli mamy dwie. Teraz było trzy, czyli tak i tak. Znawcy będą wiedzieć, o co chodzi. To jest kamera, którą kiedyś, <laughs> tylko właśnie to było kiedyś, robiłem zdjęcia. Było opakowanie nie do tej kamery, ale podobne. Znalazłem taką walizeczkę i wiesz, co teraz robię? Wcześniej to tak trzymałem luzem, a okazuje się, że mógłbym w tej walizce to trzymać, tylko że co? Że ona nie jest do tego dostosowana i ja postanowiłem, że wezmę po prostu brzeszczotem, powycinam, bo tutaj jest taka gąbka, ale ona jest bardzo, bardzo twarda i będzie idealna właśnie na to, żeby włożyć jakiś sprzęt. A to jest mój chyba drugi aparat, albo tak, drugi aparat, którym robiłem zdjęcia, z tego co pamiętam. To są slajdy, czyli ale musisz wziąć pod światło. No, tak, materiał, nie klisza.
Tylko tak zwany slajd. I teraz...
Przez to się dziwnie patrzy.
Jak się dziwnie patrzy? Zobacz, że są na przykład, no nie wiem, czy na Instagramie, czy gdzieś filtry, które takie...
No, ale to jest przezroczyste.
No to jest przezroczyste, tak. Tłumaczy Miłoszowi, bo jemu się to podoba. I teraz wyobraź sobie, że ja, żeby zrobić takie zdjęcie, to miałem 16 klatek na kliszę, czyli 40, powiedzmy, 30 zł mnie kosztowało zrobienie 16 zdjęć. Więc ja nie mogłem, musiałem zrobić dobre zdjęcia. Musiałem myśleć, zanim wykonam jakieś zdjęcie, to musiałem pomyśleć, jak ma wyglądać, bo po prostu koszt był duży. Tutaj mam,
Jaucik, sprzedaż.
który to jest rok? Ewidencja zakupów.
2002 rok.
2002, firma, dokumenty i właśnie między innymi teraz od razu je zawsze przewoziłem, a to nie potrzeba trzymać, trzeba trzymać 5 pełnych lat, a jak mam dokumenty, tutaj mam akurat 2000 chyba, tu mam 2004, to już dawno, dawno temu powinienem to wywalić.
Drugi rok. Kurde, bo już się wkurzyłam teraz na niego.
Teraz zastanawiam się, bo znowuż przewożę. 20 lat temu ten skaner kupiłem, Scanmaster 5. To w ogóle, on był profesjonalny, ale po prostu zastanawiam się, co mam z nim zrobić. Jak ma być demolka, to demolka.
Z której strony?
Przejdź z tamtej strony.
Tam.
Gdzie masz przeciwsłoneczne?
To babci są, babcia musi przynieść.
Daj mamo, już. Niech będzie pamiątka.
Drugi raz będę w ścianę.
Demolka. O!
Ja tutaj o to. Nie, nie da. Nie mam tyle siły, żeby...
Mocno! O! O! O dobra, nie, <laughs> dobra, nie, już na Damiano, nie, dobra. I co? Masz, Marcel robi zdjęcia, mamy trzeci dzień. Sprzątania już naprawdę zostało bardzo, bardzo niewiele. I tutaj jakąś książkę kucharską. Ja w tej chwili właśnie książki różne przeglądam. No i zastanawiam się, co z nimi zrobić, jak zapanować nad urwisem. To już jest koniec, nie ma już nic, echo! Zostało echo, jest tutaj pusto. Musiałem przemalować ścianę, bo tak Ustaliliśmy z właścicielką, ona była tutaj, tam była, wiesz jaka była ściana, szara. Musiałem te płyty pozdejmować, więc przymalowałem, później na biało przymalowałem, później się okazało, że miałem przemalować na taki kolor jak jest tam, czyli taki słoneczny. Przemalowałem, wyczyściłem, a drzwi, bo były od taśmy, ten w FIFA graliśmy, trawa była, więc musiałem to wszystko poczyścić. Musiałem również drzwi, urwałem klamkę, na TikToku nagrałem film. Jak urwałem klamkę, musiałem tą klamkę wymienić, ale już jestem wolny. Nie ma tego pomieszczenia, wiązałem z nim wielkie nadzieje. Myślałem, że chłopaki będą <laughs> nagrywać, ale niestety okazało się zupełnie inaczej. Trzeba się dostosować do nowej rzeczywistości. Vlogów rodzinnych nie ma, bo będą czasami, ale za to będą inne vlogi, o tym wkrótce też powiem. Tymczasem dzięki za oglądanie, wpadaj na mojego Instagrama. Cześć!